Moi kochani, wstaliśmy, ogarniamy się, ja się ubrałam w sukieneczkę. On jeszcze się nie ubrał. Jedziemy dzisiaj w góry. W sumie na <clears throat> basen w skale, tak mi się wydaje. Także do zobaczyska dalej. Coś się powiesz?
Coś się powiem, że będę moczył dupę, kurwa.
Tak, ja też. Moi drodzy, wyjeżdżamy się popluskać do...
No ale pokaż gdzie.
Do nie wiem gdzie właśnie. Nie wiem, Nie wiem, jak to się nazywa, ale będzie takie skały będą.
No tam chyba, nie?
Będą góry, a tam będzie takie oczko. I tam będziemy się kąpać. <laughs> Tak więc jak dojdziemy, bo nie znam tych nazw. Nie umiem nawet wypowiadać. Nie?
Będzie fajnie.
Tak. A taki mamy widoczek. Tu sobie jesteśmy, a tu są góry. Wszędzie góry. Pięknie. I proszę, nagrywa. Przystanek. Szybki pit stop. Obczaić widoczki, jakie są piękne, ładne. Już wam pokazuję.
To jest to, że na filmie tych przepaści.
Dojechaliśmy. Bajecznie. Naprawdę.
Siemano!
No, naprawdę pięknie.
To znowu ja!
Zaraz więcej wam pokażę.
Wasza ulubienica.
O, proszę.
Nie,
youtuberzy. Jesteśmy gotowi.
Jesteśmy gotowi.
Ja też jestem gotowa.
Jesteśmy gotowi. Idzie. Fuj, stoła. Będziemy skakać. To znaczy ja nie, bo ja się boję. Jestem lamus, ale to nie jest lamus, więc niech nie skacze. Wyłonił się. Pięknie. Takie nagranie jest bombowo. Cały czas sobie to mówimy, ale inaczej nie tego opisać.
Ale zajebiście w chuj.
Chciałabym wam pokazać tą potęgę tego wszystkiego, ale się nie da niestety. Bo aparat tak nie oddaje wszystkiego.
Aparat nie oddaje, no.
No.
Ada,
Co?
Ada, i mnie nagraj, jak będę skakać tam, gdzie Oskar, okej?
Okej. Nikt nie chce nagrać i nagrywam sobie stópki moje. I wszystko dookoła. Proszę, jeden idzie. A schabowy gdzie? Gdzieś poszedł. I tak sobie jesteśmy na wakajkach. Pięknie wam powiem. Przygotowanie i luz. Ale na dupę poleciał. Relaks.
To jest dzikie.
100%.
Zostaję tu na zawsze. Pierdolę, nie wracam.
Ciągle patrzę, ile Oskar bierze i co bierze.
Pięknie. Pokażę wam widoczek teraz. Chwila. Jeszcze jednego.
A jak Oskar weźmie ostatnie okruszki? Bo ja jem to, co Oskar da, a ty jesz to, co Ada. Ja jem to, co Oskar.
Pyszne. My sobie tu chillujemy bombę, a tu są góry.
Zobacz, chcesz schudnąć?
Wróciliśmy do domu i idziemy na pizzkę. Coś zjeść, bo w sumie nie jedliśmy nic.
Szwajcarską.
Tak, popróbować szwajcarską pizzkę. Czy jest dobra, czy nasza jednak lepsza. Ja też.
To ja. Jeszcze raz, dajcie łapkę w górę i suba. Ze dzwoneczkiem. Dzwoneczek.
Wyglądam jak gówno, jestem zmęczona już jak cholera. Pochodzimy chwilę, idziemy do domu. Włączyć film i spać. Bo jutro kolejny. Nie, nie pokażę.
Chciałem wam pokazać, jak zapierdalam we Francji na hulajnodze.
W Szwajcarii.
Spójrzcie na mnie. W Szwajcarii.
Czekaj, bo muszę teraz <laughs> przesunąć kamerę, muszę przesunąć teraz chwilę, moment, zaraz wracamy.
I tak
Stary zapierdala.
A ty też pewno razy spadłeś i co?
No. <laughs> Przyszliśmy sobie na szybkie piwko z sokiem.
Pisniesz na
Ej, teraz wam powiem, nie, jedno. Tu jest taka wolność słowa, nie?
Próbujesz pić, masz
Jestem w barze, mówię, że nie wiem, dupy nie wytarłem po sraniu. Nie wiem, że kurwa jaja mi śmierdzą potem.
Nie, ale tak gada, jakby jakiś był, <laughs> jakby był jakiś Polak, to by się zdziwił.
Ale no nikt nic nie rozumie, no.
Czekajemy za drineczkami i będzie bombeczka. Mówię, że czekamy za drinkami. Ja sobie wziąłam piwko z sokiem.
Aha, ja sobie wziąłem mojito.
No.
Zrobiłaś zdjęcie?
Mam. No, zrobiłam.
A zrób jakieś takie pukanie.
Pyszne. Pukanie, mam się nagrać? Okej, nagrywam pukanie. <laughs> Mamy.
Marcy, tylko teraz nie stawiaj nogi, bo wylejesz, dobra?
Posmakuj. I powiedz, czy taste check dobry.
Ej, mamo, dobre. Dobre.
Smakowało?
Nie, bo wziąłem lupy, czułam.
Czuć alkohol.
Poszedł. Pyszne śniadanko. Pożywne bardzo. Nutella, słony karmel. Bajecznie.